Witam Was serdecznie, cześć, z tej strony Jarek. Zapraszam na zajęcia po dość długiej, ponadtygodniowej przerwie. Dzisiaj tradycyjnie osiemnasta, więc nie pozostaje nic innego jak rozpocząć wspólne ćwiczenia mięśni brzucha. A, przypominam, mata, koc, pozycja niska, a robimy generalnie dzisiaj, robimy wszystkie ćwiczenia, przypomnijmy sobie ćwiczenia, które robiliśmy przed przerwą. Czas wrócić i wrócić przede wszystkim do formy. Zapraszam do leżenia na plecach, leżenie tyłem, hop, kolana ugięte, stopy na macie, pozycja wyjściowa. I na początek zwyczajnie hop, na przemian dociągnij prawą, lewą nogę ugiętą w kolanie. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jeszcze. Hop. I dość luźno. Dłonie pod kark, wdech nos, wydech usta. Unieś głowę nad matę, oderwij łopatki, łokcie szeroko. I teraz na przemian dociągnij, odstaw. Hop. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Wydech, wdech. I dociągam, opuszczam. Spinam brzuch, wydech, opuszczam, wdech. Spinam brzuch, wydech, opuszczam, wdech. Spinam i połóż głowę, ramiona na macie, opuść stopy. Wdech nos, wydech usta. Teraz dociągnij lewe kolano, unieś głowę, oderwij łopatki. Spięcie, połóż. Druga. Spięcie, unieś, wydech, połóż, wdech. Ok? Gotowe? Wykonaj. Hop. Spięcie, wydech, wdech. Spięcie, wydech. Wdech. Spięcie, wydech. Wdech. Spięcie, wydech. Wdech. Spięcie. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Jeszcze raz. Hop. I jeszcze raz. Dość. Luźno. Wdech nos, wydech usta. Zostawmy ramiona, głowę na macie. Teraz dociągam, prostuję, uginam, odstawiam. Ok? Uwaga. Wdech.
Wydech. I dociągam, prostuję, uginam, odstawiam. Dwa. Wydech. Wdech. Hop. Góra. Opuść. Hop. Góra. Prostuj kolana. Opuść. Prostuj. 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 Góra. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Jeszcze raz. Hop. Dość. I luźno. Wdech nos, wydech usta. Stopy zostają na macie, kolana ugięte, dłonie pod kark i tylko góra. Spięcie. Pełź. Dobra? Uwaga. I wydech, spięcie. Wdech. Wydech. Hop. Wydech. Hop. Wydech. Hop. Wydech. Wdech. Spięcie, wydech. Połóż się, wdech. Spięcie. Hop. Jeszcze raz. I luźno. I ramiona na macie. Wdech. Wydech. Teraz na przemian. Połóż dłonie. Lewe. Odstaw. Połóż dłonie na prawym. Odstaw. Za każdym razem unieś, zepnij. I wdech, wydech. Gotowe? Moment. Zaczynamy. Raz. Połóż. Dwa. Połóż. Trzy. Połóż. Cztery. Wydech. Wdech. Wydech. Osiem. Dziewięć. I dość. Hop. Luźno. Wdech. Wydech. Wdech nos. Teraz dociągnij, unieś go, wyprostuj. Hop. Pod kolanem. Odstaw. Dobra. Druga to samo. Hop. Odstaw. Luźno. Wdech.
Wydech. I raz, dwa, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Spięcie, rozluźnienie, spięcie, rozluźnienie, spięcie, rozluźnienie. Jeszcze raz i dość. Super. Wdech nos, wydech usta. Wdech. Wydech. Dociągnij teraz prawe, lewe. Skrzyżuj stopy. Utrzymaj. Dłonie pod kark. Pracuj. Cały czas dół jest spięty. Pracuję tu w górę. Raz, dwa, trzy. Ok? Uwaga. Wdech. Wydech. Dociągnij, skrzyżuj, unieś głowę i opuść. I spięcie, wydech. Wdech, wydech, wdech. Spięcie, rozluźnij. Spięcie, rozluźnij. Spięcie, rozluźnij. Jeszcze raz. Hop. Jeszcze raz. Hop. Jeszcze raz. Hop. Mocno. Luźno. Wydech. Wdech. Wydech. Dość. Opuść. Rozluźnij swobodnie. Wdech. Wydech. Wdech nos. Wydech usta. Dobra. Dociągniemy teraz kolana. Hop. Wyprostuj. Skrzyżuj stopy. I w tej pozycji spięcie, połóż. Spięcie, połóż. Spięcie, połóż. Spięcie, połóż. Ok? Uwaga. Wdech nos. Wydech usta. Wdech nos. Wydech usta. Dłonie pod kark, dociągnij kolana, wyprostuj, skrzyżuj i wydech. Wdech. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Jeszcze raz. Hop. I jeszcze raz. Luźno, luźno. Dość, odpocznij. Spokojnie.
Wdech nos, wydech usta. Wdech. Wydech. I ramiona wzdłuż tułowia. Dociągasz kolana, prostujesz, palce stóp do siebie, unosisz, hop i połóż. Jeszcze raz płynnie pokażę. Hop. I luźno, czyli spięcie, wydech, połóż się, wdech. Gotowe? Uwaga. I wykonuj. Raz. Połóż się. Dwa. Połóż się. Wydech. Wdech. Cztery. A może i pięć już było. I jeszcze raz. Hop. Spięcie mocno, wydech. Połóż się, wdech. Spięcie, wydech. Połóż się, wdech. Jeszcze raz. Hop. I jeszcze raz. Hop. I jeszcze raz. Hop. Luźno. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Dobra. A teraz przenieśmy ramiona nad głowę. Mogą być lekko ugięte. Moment, trochę niżej zejdę. No i co? Dociągam raz, raz. Hop, dotknij. Połóż, czyli popularny scyzoryk. Gotowe? Wdech nos, wydech usta. I wykonuj. Raz, hop. Połóż. Dwa. Hop. Trzy. Cztery. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze. Hop. Jeszcze. Dość. Ła. Luźno. Luźno. Wdech. Wydech. Teraz. Dłonie pod kark. Stopy na macie, kolana ugięte. Unieś głowę, oderwij łopatki, lekko pozycja wyjściowa. I z tej pozycji spięć, spięć, ale nie kładź głowy i ramion z powrotem na matę. Spięć, spięć, wydech, wydech. Ok? Uwaga. Przygotuj się. Wdech, wydech. Wdech nos. Wydech usta.
Pozycja wyjściowa i raz, dwa, trzy, fu, wydech, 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 wdech, wydech, wdech, hop, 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 dość. Luźno, luźno. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ok. W tej części parę tych ćwiczeń było na zasadzie spięcia, wydech, wdech krótkiego spięcia, rozluźnienia, spięcia, rozluźnienia. Teraz powtórzmy parę ćwiczeń, które były, ale w każdym wytrzymajmy w spięciu kilka sekund. Czyli zaczniemy od tego najprostszego, czyli hop. Dociągam, wytrzymuję, spięcie mocno. trzy, cztery, pięć, połóż, sześć. Ok? Uwaga. I spięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Luźno. Wdech, wydech. Spięcie. Wytrzymaj. Nie wstrzymuj oddechu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I luźno. Wdech. Wydech. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Luźno. Wdech. Wydech. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Luźno. Nie wstrzymujemy oddechu, pamiętajcie. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Luźno. I raz, dwa, trzy, cztery. Dość. Spokojnie. Teraz ramiona wzdłuż tułowia. Wdech. Wydech. Hop. Wytrzymaj. Dobra? Ok, uwaga. Gotowe? I raz. Luźno. Wdech. Wydech. I raz. Luźno. Wdech nos, wydech usta. I spięcie mocne, wytrzymaj. Luźno. Wdech. Wydech. Spięcie brzuszka, wytrzymaj.
I luźno. Dobra, wystarczy. Teraz chwila relaksu, czyli wdech nos, wydech usta, brzuszek rozluźniony, dłonie pod kark. I w zasadzie to samo ćwiczenie, tylko dłonie pod, tworzą pod głową koszyczek i unieś głowę tułów, dociągnij, hop. I wytrzymaj. Ok. Wdech. Wydech. I hop. I dziesięć. Spróbujmy wytrzymać w liczeniu właśnie do dziesięciu. Wdech. Wydech. I góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech. Wydech. I góra. Super. Dobra. Teraz w leżeniu z ramionami dłonie pod głowę, ramiona szeroko, łokcie do maty. Dociągam kolana do siebie i nad sobą rowerek. Nie daleko od siebie, tylko bardziej nad sobą. Ale głowa, ramiona zostają na macie. Ok? Staramy się wykonać ten rowerek powiedzmy przez dwadzieścia do trzydziestu sekund. Wdech nos. Wydech usta. Głowa na macie, łokcie szeroko. Dociągnij i spokojnie jedziemy. Raz. Dwa. Oddychaj. Nogi pracują, staw skokowy też uruchom. Swobodne, luźne stopy. Pracujemy, pracujemy. piętnaście sekund. Oddychaj. I trzydzieści minęło luźno. Wdech. Wydech. Wdech nos. Wydech usta. Unieśmy teraz głowę, tułów, oderwijmy ramiona. I to samo. Hop. I pedałujemy przez trzydzieści sekund. Spokojnie. Uwaga. Wdech nos, wydech usta. Wdech, wydech. Unieś głowę, oderwij łopatki, łokcie szeroko, dociągnij. I jedziemy. Raz. Wzrok skierowany w sufit. Dwa. Pedałujemy. Piętnaście.
Luźno. I spokojnie. Wdech. Wdech, wydech. Dobra. Hop. Dłonie pod kark, unieś tułów, ale teraz stopy złącz i popatrz. Monopedał. Pedałujemy, ale złączone stopy. Dobra, uwaga. Wdech. Wydech i hop. I raz. Od siebie do siebie dołem. Hop. Oddychaj. Jeszcze. Dość. Luźno wdech. Wydech. Teraz stopy w drugą stronę. Od dołu do siebie. Dobra, moment. Rozluźnij chwilę brzuch. Wdech nos, wydech usta. Unieś głowę, oderwij łopatki, łokcie. Hop, dociągnij i od dołu do siebie. Raz. Dwa. Nie za daleko uciekaj, nie prostuj za bardzo kolan. Nie prostujemy kolan. Dobra. Luźno. Ok, swobodnie na moment. Leniuszek, przeciągnij się. O, wdech, wydech. I troszeczkę skośnych jeszcze, dobra? Czyli stopy na macie, dłonie nad matą, ustawione dłoń prostopadle do podłoża, rozstaw stopy szeroko, prawo, lewo, prawo, lewo. Ok. Uwaga, góra i raz, dwa. Spięty brzuch mocno. I dość. Powtórzymy jeszcze raz to ćwiczenie. Wdech nos, wydech usta. Wdech nos, wydech usta i ściągnij łopatki, unieś dłonie i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I dość. Luźno. Luźno. Wdech.
Wydech. Dłonie pod kark. Lewe kolano, skręt, prawy łokieć, hop, połóż. Za każdym razem odstaw stopę, połóż ramiona na matę. Hop, połóż. Uwaga. Wdech nos, wydech usta. I wykonaj. Raz. Dwa. Trzy. Hop. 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 Jeszcze. Połóż. Luźno. Powtórzymy to samo ćwiczenie. Wdech. Wydech. Wdech nos. Wydech usta. Uwaga. I jeszcze raz. Hop. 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 Wykonaj. Skręt. Mocniej. Jeszcze raz. I lewa. I prawa. I lewa. I prawa. I hop. I jeszcze. I dość. Super. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Dobra. No i na koniec proponuję nasze niezniszczalne i najbardziej wszechstronne ćwiczenie. Oczywiście deseczkę w pełnej formie, czyli podpór na przedramiona, stopa. Ale dzisiaj zacznijmy piętnaście sekund. Pierwsze powtórzenie, czyli przedramiona. Hop. I co? Uwaga. Wykonaj. Hop. Dobra. I spokojnie wdech. Wydech. Proponuję jeszcze jedno powtórzenie. dwadzieścia sekund będzie ok. Luźno. Przygotuj się i wykonaj spokojnie, samodzielnie ćwiczenie. Podpór i raz.
Dziękuję bardzo. Super. I luźniutki. Wdech, wydech, rozluźnij. Kilka spokojnych oddechów. Wdech nos, wydech usta. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że nie będzie nic stało na przeszkodzie, abyśmy już dalej spotkali się z ćwiczeniami mięśni brzucha w poniedziałek o osiemnastej i tradycyjnie w środę. Natomiast z mojej strony zapraszam na wszystkie zajęcia Miejskiego Ośrodka Sportu Rekreacji, gdzie rozpiskę znajdziecie na stronie Miejskiego Ośrodka, na Facebooku. Zapraszam na ćwiczenia w tej chwili jutro od rana tradycyjnie, a ze mną spotkacie się w piątek o trzynastej na sześciopaku i o siedemnastej na ćwiczeniach popołudniowych. Bardzo dziękuję za wspólne ćwiczenie. Do zobaczenia. Cześć, z tej strony żegna Was Jarek. Hej!